Czołem. Dzisiaj bardzo nietypowy temat i tak, na wstępie mam tutaj duży zapas książek, bo będę się odnosić do książek i najpierw słowem wstępu, żeby wyjaśnić co i jak. Mianowicie, ja jestem ogromnym fanem, przepotężnym fanem kanału Wojna Idei oraz Szymon Mówi. Bardzo cenię pracę Szymona i jego zespołu. Naprawdę bardzo cenię jego pracę. To nie znaczy, że zawsze się z nim zgadzam, bo też na tym to wszystko polega. Sam on zresztą mówi, że właśnie fajnie, jeżeli ktoś się z nim nie zgadza i umie to uargumentować. I dzisiaj w pewnym sensie, tak wiem, jest to klikalne, można to odebrać jako jechanie na czyjejś sławie. Przepraszam, jeżeli tak to zabrzmi. Ja Szymonowi wyślę link do tego materiału, jak zostanie już opublikowany. Jeżeli będzie chciał się odnieść, to proszę bardzo. Natomiast chcę się odnieść do konkretnego tematu, który mnie osobiście dotyczy jako autora i wydawcę, ponieważ samowydawca również jest wydawcą. A mianowicie, czy książka drukowana jest lepsza od e-booka? I teraz, on miał o tym ciekawy materiał, właśnie druk kontra ebook. I tak to było zatytułowane. Tyle tylko, i tu nie mam pretensji do Szymona, bardziej do tych badań, które tam przedstawił, wydźwięk tego prawie 10-minutowego materiału, który ogólnie był fajny i z wieloma rzeczami w tym materiale, od razu mówię, się zgadzam. Poza wydźwiękiem głównym, który brzmiał w zasadzie w skrócie w moim odbiorze, od razu to podkreślam, w moim odbiorze, że druk jest lepszy. Że fajnie, że mamy e-book, bo ludzie po to sięgają, ale druk jest lepszy. I chciałbym to troszeczkę nie tyle co zdementować, co opisać z punktu widzenia osoby, która od 2 lat siedzi za kurtyną, wydaje książki, a przez 20 lat recenzowała książki i z czego 15 lat pracowała w marketingu. Także ten materiał to nie jest takie, że ty się, Szymonie, mylisz. Broń Boże, nie. Wiele rzeczy, które tam powiedziałeś, ja się z nimi zgadzam. Nie zgadzam się jednak z pewną konkluzją, która była na końcu tego materiału. Ponieważ wydaje mi się, że drukowana książka niekoniecznie musi być lepsza od książki cyfrowej. Zgadzam się, że nie mówimy tu o audiobookach, ponieważ to jest zupełnie inne medium i o audiobookach będę chciał nagrać osobny materiał, ponieważ ja również mam wydanego jednego audiobooka. Na koniec tego roku, jeżeli budżet pozwoli, wydam drugiego, czyli właśnie Faretera. Notabene dzięki Szymonie za twoją ogromny wkład w pracę przez lata, ponieważ Fareter by nie powstał, gdyby nie kilka twoich materiałów dotyczących takich wojen społecznych, które są prowadzone i w naszym kraju, i za granicą. I naprawdę bardzo, bardzo mi pomogłeś, nieświadomie tak naprawdę, twoje filmiki, tak? Te opracowania właśnie tych tarć społecznych, skłócanie społeczeństwa przez polityków, czy przez media, czy jak właśnie media potrafią zafałszowywać informacje, albo jak korporacje to wykorzystują, żeby sprzedawać produkt. Bardzo pomogło mi to przy budowie mojego antagonisty oraz pewnych takich rzeczy. Także tak swoją drogą naprawdę dziękuję Ci za te materiały, które zrobiłeś i naprawdę będę dalej obserwować i ja kanał Wojna Idei bardzo polecam. Książki Szymona jeszcze nie mam, bo po prostu obecnie mam dość ograniczony budżet, gdyż swoje po prostu rzeczy wydaję. Wiecie, że ja zawsze Wam uczciwie stawiam sprawę. Więc przechodząc do meritum, wypowiem się tutaj jako wydawca, jako autor, jako sprzedawca i jako recenzent, promotor dzieł popkultury, ponieważ ja się zajmuję od 20 lat promowaniem nie tylko książek czy komiksów, ale również właśnie gier komputerowych, łamanych na konsolowych, przy czym głównie jestem pecetowcem, gier planszowych, gier karcianych, gier kolekcjonerskich, ciutkę bitewniaków, ale tak no bardzo, bardzo mało. Promocją mang, promocją anime, promocją filmów. 2 lata pracowałem w kinie, więc też liznąłem mocno tego tematu, bo pracowałem w kinie na kasach, na informacji, ale też właśnie z tyłu, tak, na tych właśnie salach, etc. I to były bardzo fajne czasy. Pozdrawiam załogę Silver Screen Gdynia, nieistniejącego już Silver Screen Gdynia, ale naprawdę fajnie to było, jak tam się pracowało w latach 2008-2009. Oj, to były czasy. Więc mam inną perspektywę, tak? Na to, co mówiły badania, które przedstawił Szymon. To nie jest jakby, nie twierdzę, że to Szymon to twierdzi, że to on to mówi, tylko on przedstawił w rzeczowy sposób badania, z którymi miał styczność i one były zresztą poruszone na... O Jezus Maria, teraz nie pamiętam na którym kanale, nie wiem, ale się dowiem, to tylko już jakiś jeszcze był taki inny kanał, tam jest u Szymona ten, ja zresztą dam w opisie link do tego materiału Szymona na Wojnie Idei, bo on jest naprawdę ciekawy i do niego mimo wszystko odsyłam. Więc zanim jakby obejrzycie to, co teraz mam dalej do powiedzenia po tym przydługim wstępie, to warto sobie ewentualnie spauzować i obejrzeć najpierw to, co Szymon tam stworzył, bo to jest, mówię, 9-minutowy materiał. Więc e-book czy druk? Ja powiem uczciwie, na samym starcie, o czym też informuję wszystkich moich i czytelników, i recenzentów od początku, od kiedy wydaję, od 2 lat, tak? No, od sierpnia 2021 roku, a publikuję moje opowieści od lat na sieci, wcześniej na różnych forach pisarskich, potem na Wattpadzie. Ja piszę tak naprawdę od 25 lat. Moje książki powstają od 1997 roku, to już będzie ponad 25 lat. Na to stworzyłem multiversum snów, zajęło mi to ogrom czasu, teraz je cały czas rozwijam i porządkuję.
I wydaję tylko w e-bookach. I nie jestem w tym osamotniony. Czemu? Ponieważ opłaca się to nie tylko autorowi czy wydawcy, ale również konsumentowi, czyli czytelnikowi. I jakie mam podejście do druku? Druk w obecnych czasach jest drogi. Przed pandemią druk był jeszcze, nie był jeszcze elitarny. Koszta nakładu powiedzmy 500 egzemplarzy były akceptowalne, bo wychodziło to naprawdę kilka złotych za egzemplarz, nawet taki. Już nie mówiąc o takim cienkim. Obecnie jest to koszt kilkudziesięciu złotych. Tak, obecnie koszta są monstrualne. I w tym momencie, to wiem od osób, które pracują w tej branży, no bo sam w niej siedzę, oczywiście nie podam tutaj nazw, na to nie liczcie, tak, bo to wiadomo, mamy naszą własną tajemnicę, taką właśnie na niepisanej umowie. Wiem od nich, że nawet duzi wydawcy ograniczyli nakład drukowany. Tu dałem przykładowe książki, to od razu mówię, wziąłem takie przykładowe książki, które są mi akurat potrzebne i też które lubię. Lubię albo chcę się o nich wypowiedzieć. Także swoją drogą to naprawdę jest zajebiste. Ale o tym kiedy indziej. W każdym razie wydawcy ograniczają druk na rzecz audiobooka i e-booka. Dużo robi audiobook, o czym będzie osobny materiał, ponieważ tak jak Szymon zauważył w swoim materiale, audiobooka nie da się porównać do e-booka czy druku, czy w ogóle do książki takiej czytanej samodzielnie, gdyż lektor wprowadza całą gamę emocji. Niemniej to chcę omówić osobno. Natomiast w przypadku druku mamy ogromne koszta. I teraz te koszta możemy przełożyć, zwłaszcza jak jesteśmy małym wydawnictwem, albo samowydawcą, albo początkującym samowydawcą, właśnie w wydanie e-booków. Po pierwsze, mamy mniejsze ryzyko. Ja jako wydawca mam dużo mniejsze koszta ponoszę, mogąc dalej sprzedawać za tą samą cenę książkę, niż gdybym miał wydać ją również drukiem. Dlaczego mogę sprzedawać za tą samą cenę? Ponieważ większość osób czyta e-booki w abonamentach i to się opłaca zarówno konsumentowi, jak i autorowi czy wydawcy. Ponieważ w abonamencie mamy taki mechanizm, ja czytam za darmo, no bo opłacam abonament raz na miesiąc. Sam to widzę po sobie, jak na przykład oglądam, nie wiem, na Netflixie czy Disneyu, tak? Mam wykupione tam abonamenty i moja lista filmów jest ogromna.
I brakuje mi czasu, żeby po to sięgnąć, ale ja to mam na liście. No i tak, w przypadku e-booków ja wiem, że mi to na 99% nie zniknie z półki, tak? Jeżeli nie zajdzie jakichś, nie wiem, tarć licencyjnych czy innych tego typu rzeczy, to tam zostanie na półce, więc ja mam czas. Nie muszę wyłożyć pieniędzy na taką knigę. Obecnie taka kniga, jak ja patrzę po rynku, nie wiem, jaka to była cena okładkowa, bo już nie pamiętam, to jest bardzo stara książka, znaczy stara, sprzed kilku lat. Natomiast za taką knigę ja dziś muszę zapłacić rzędu nawet 60 zł. 50 to jest norma. 50 zł to jest norma. Fareter chodzi po 49 zł. Czemu? Bo tak naprawdę to jest w wersji drukowanej w standardzie to było jakieś 520-530 stron. I to mówimy o takim standardzie, jak ten, a dałoby radę z tego zrobić 600 stron. Więc czas pracy, jaki na to poświęciłem, bo napisanie Faretera mi łącznie z konstrukcją całej serii zajęło 2 lata. Tak, to zajęło mi 2 lata, więc ja się cenię, a mam recenzje bardzo dobre tej książki. I zresztą ta książka też ma dobre recenzje, też ją bardzo polecam. Ale to mówię, to będzie innym razem. Niemniej, jeżeli ktoś ma wyłożyć, powiedzmy, te 49 zł i książkę odłożyć na półkę, bo nie będę miał czasu, bo praca, bo dzieci, bo szkoła, bo dom, bo wypad na wakacje, bo jakieś tam święto, jakaś komunia, dużo się dzieje. To w tym momencie ja wyłożyłem te pieniądze i to czeka, i to leży. A potem jeszcze, aha, no to tak, ja to chciałem sięgnąć, ale tu mam to, o Jezu, to mnie bardziej interesuje, to sięgnę. Wyłożyłem pieniądze, które jakby nie zostały spożytkowane. Tak człowiek myśli, więc kupując wersję fizyczną, zastanowi się 10 razy i to widać po targach. Pracowałem nieraz na targach, na stoiskach, stałem tam, czy na stoiskach komiksowych, czy książkowych, czy planszowych. I naprawdę ludzie bardzo uważnie patrzyli, jak mieli wydać te pieniądze, tak? Bo to tak namacalnie muszę to wydać. Tymczasem, kiedy ja mam jako konsument ten abonament i sobie czytam tego e-booka, to ja powiedzmy, nie wiem teraz ile są te abonamenty, ale powiedzmy, załóżmy, niech to będzie też te 49 zł, tak? Pewnie przestrzeliłem, ale dobra, załóżmy, że to będzie też ta książka, tak? Czyli 49 zł. Ale ja nie płacę za jedną książkę, ja płacę za bibliotekę. Za bibliotekę, do której mam ogromny cały czas dostęp. Wrzucę sobie na półkę, jest co, mam czas, sobie czytam. I to daje e-bookom wręcz morderczą przewagę. I Szymon o tym wspominał. I teraz zapomniał. W moim odczuciu, w jego materiale, gdzie było podkreślone, że obcowanie z drukiem ma ogromną rolę, ponieważ mamy ten zapach. Chociaż ja akurat nie wiem, może by na dziwnego, ale ja serio Nie lubię zapachu książek. Ten zapach mnie mierzi. Ale dobra, wiem, że są osoby, które to uwielbiają. Natomiast rozumiem tą fakturę, rozumiem, że to mogę sobie coś zaznaczyć i obrócić. Tyle tylko, że po pierwsze to się mniej wygodnie trzyma, ale przede wszystkim ja dalej zapłaciłem te 49 zł, mam to na półce, jak do tego kiedyś wrócę, ja muszę sobie potem poszukać, a tu ja mam bibliotekę. I to dalej zmienia. I obcowanie, wydaje mi się, zależy przede wszystkim nie od tego, że to jest wydane na papierze, a to nie ma tego tu fizycznego papieru, tylko jest te cyferki, a zależy od tego, jak książka jest napisana. Bo możemy mieć właśnie taką książkę, czy taką książkę. Tak? One są napisane świetnie. I nie ma znaczenia, czy ktoś tak naprawdę czyta je w druku, czy w e-booku. Ponieważ chodzi o konstrukcję tej opowieści, chodzi o postacie, chodzi o styl autora, autorki. Chodzi o to, jak ta opowieść jest snuta i to ona zostanie w pamięci. I ja wiem po Sfareterze, który jest dopiero ile? Nagrywając to dzisiaj, to jest 2,5 tygodnia na rynku, a do mnie już się moi czytelnicy i nowi czytelnicy zwracają, że ta książka spowodowała, że oni sobie jeszcze raz to czytają. Że już odszukują te elementy i na e-booku idzie łatwo znaleźć element, bo tu mogę przewertować sobie szukając dany rozdział, na przykład, nie wiem, Dziwny Świat, tak, Dziwny Świat na przykład. Mogę sobie to zaznaczyć, ale również mamy coraz nowszy, mam bardzo stary e-book, ale te nowe czytniki e-booków, one powodują, że już tam możemy też zaznaczyć sobie rozdziały. Możemy, co więcej, wprowadzić linki w samej książce, które dają odnośniki do przypisów, do grafik, do strony na przykład autora, jeżeli jest na przykład też rysownikiem, na przykład jest dużo samowydawców, o chociażby Kasia Wycisk, ona sama rysuje okładki, tworzy okładki do swoich książek i one są świetne. Oprócz tego, że dziewczyna świetnie pisze, ma również rewelacyjny styl. Karolina Żuk-Wieczorkiewicz to samo, ma świetny styl, a jednocześnie robi cudowne rysunki. I to działa. Także e-book daje nam inną formę doznania tej samej opowieści. Ale jeżeli opowieść jest szrotem, mówiąc wprost, jest szrotem, to nieważne jaki to będzie papier, to może być papier kredowy, obsypany złotem, pomalowany na purpurę i bordowo i nic to nie zadziała, ponieważ dalej ta opowieść nie będzie angażować czytelnika. I takich przykładów mamy multum.
Więc są dzieła, które według mnie wymagają papieru. I na przykład tu mam coś takiego. I tego na przykład nie wyobrażam sobie czytać jako e-booka. Dlaczego? Ponieważ to są listy. To są dosłownie listy z okresu I wojny światowej, z frontu, opatrzone przecudnymi rysunkami. Tak? To wymaga papieru. Ale to jest rzecz unikalna. Czy unikatowa. Zawsze mylę. Mój błąd, jeżeli ten... Ja wiem, pisarz niby się nie powinien, ale nie. Błądzić rzecz ludzka. I to są rzeczy, które muszą być w druku. W mojej opinii, takie na przykład zapiski żołnierza, ja je sobie kupiłem jakiś czas temu na jednych targach i jeżeli na przykład mnie interesuje historia konfliktów XX wieku, głównie Europy, to w tym momencie ja to muszę mieć w papierze. Co więcej, powiedzmy, ja mam takie rzeczy też w e-booku, ale powiedzmy książka na mnie bardzo zrobiła duże wrażenie. I ja chcę mieć ją też w druku, w formie kolekcjonerskiej. I tu jest druga moja konkluzja. E-book nie musi być lepszy od druku, ale druk też nie jest lepszy od e-booka. To są dwa inne nośniki, a najważniejsza jest treść. Najważniejsze jest, jak dzieło angażuje odbiorcę. Natomiast obcowanie z każdym z tych może być zupełnie innym medium. Nowe czytniki dają nam też te, to się nazywało Paper and White, chyba coś takiego. Ogólnie mamy takie czytniki z dużym ekranem, gdzie mamy imitację faktury papieru. I teraz e-book ma według mnie nad papierem jeszcze jedną przewagę, o której w zasadzie tak niezbyt tam, jeżeli dobrze pamiętam, niezbyt tam wspomniano w tym materiale. Przypominam, tam było przedstawienie przede wszystkim badań naukowych, a nie jakby opinii Szymona. To też jest, podkreślam kolejny raz. Mianowicie chodzi o to, że e-book nadaje się idealnie dla osób mających problem ze wzrokiem. Ja sam jestem na przykład dyslektykiem i mi wygodniej czytać nawet na takim małym ekranie, dlatego że sobie dostosowuję czcionkę. I jako dysowi, owszem, ja dużo piszę, więc też jakby mocno zniwelowałem tę moją ułomność dysleksyjną, ale no dalej mam z tym problem. Mimo 25 lat pisania dalej mam z tym problem. I ja tu sobie mogę dostosować czcionkę tak, jak mi jest wygodnie. I na przykład taka mi odpowiada. A dla przykładu taka jest dla mnie za drobna. Bardzo bolą mnie oczy. I to jest jeden z powodów, z którym się spotykałem dość często, rozmawiając z moimi czytelnikami, ale rozmawiając również jako wystawca pracujący dla różnych wydawców, czy pracując również właśnie po sklepach, albo jako recenzent. Bardzo częstym argumentem jest właśnie to, że mogę sobie powiększyć, zmniejszyć czcionkę, mogę sobie dostosować. A teraz mamy jeszcze nawet takie fajne, takie duże czytniki, tak, które są wygodne. Więc oprócz tego, że mamy tu bibliotekę, oprócz tego, że wychodzi nas to taniej, mamy ten element jakby tak naprawdę nie męczący wzroku. Co ważniejsze, ja mogę sobie to po prostu otworzyć i czytać w nocy, nie zapalając świateł. Co też powoduje, że na przykład ktoś tam sobie, nie wiem, obok mnie śpi, bo na przykład jedziemy pociągiem, tak? Nocnym pociągiem, gdzieś tam w podróży jesteśmy, albo w samolocie jesteśmy, czy nawet w samochodzie siedzimy jako pasażer i ja nie przeszkadzam komuś, bo nie muszę mieć tam masy świateł pozapalanych, tylko mam właśnie ten czytnik, tak? I dostosowuję sobie tą barwę natężenia światła. Mi się wygodnie czyta, nie muszę mieć tej lampki. Nie męczy tak to wzroku. I jeszcze właśnie, plus jeszcze ta zaleta właśnie z tymi linkami, z tym podejściem, że mogę to wrzucić. Poza tym, no są rzeczy, które na przykład mangi niektóre, tak, się też pojawiają w formie drukowanej. Manga ma tą zaletę, że jest czarno-biała, więc jakby mamy podobny format, to to się tak samo czyta, nie? No na przykład komiksy, powiedzmy sobie, takiego formatu, tak, czy nawet większego, no tego nie widzę w formie e-booków, tak? Podobnie jak tutaj. To wymaga papieru, tak. Ale dla przykładu coś takiego, tak, ja wolę to w e-booku. Jest to wygodniejsze, jest to dla oczu zdrowsze. A naprawdę technologia na polu czytników poszła morderczo do przodu i daje nam dużo więcej możliwości. Natomiast na przykład tu daję przykładowo, tak, to i tak jeszcze nie jest najgorsze, co jest. Uwierzcie mi, miałem styczność z literaturą tego typu i nawet te nieszczęsne 365 dni, którą uważam osobiście za książkę szkodliwą, tak? I co z tego, że ona jest wydana w papierze? Co z tego, jeżeli ona jest zła? Mówiąc uczciwie, nie angażuje, daje złe przykłady, jest wtórna, powiedzmy, tak? To żaden papier tego nie uratuje, bo to jest przeczytam, odrzucę, zapomnę. A o czym to w ogóle było? Jaki to miało tytuł? I to jest bardzo częste. Więc przechodząc ostatni raz do właśnie tej konkluzji. Druk czy e-book? W mojej opinii nie ma różnicy pod kątem, co jest lepsze. To są dwa różne nośniki, a liczy się treść. Liczy się, jak tak naprawdę książka potrafi zaangażować odbiorcę.
E-book z punktu widzenia ekonomicznego wypada taniej, ponieważ rozmawiając z drukarzami, z wydawcami i tak dalej, ja wiem, że nawet ci najwięksi ograniczyli nakłady drukowane na rzecz właśnie e-booka, bo e-book łatwiej sprzedać. A jeżeli coś łatwiej po co sięgnąć, to nie mam mniejsze ryzyko i chętniej po to sięgnę. Dlatego czytelnictwo rośnie tak naprawdę. I od nas zależy, jak my dopracujemy, od nas autorów, ale też wydawców zależy, jak my dopracujemy produkt, bo książka to produkt. Produkt, który musi być jak najlepiej dopracowany, żeby móc go sprzedać. To tyle ode mnie, jeżeli idzie o taką właśnie konfrontację druk kontra ebook. Ja będę dalej wydawać w e-booku, może w przyszłości będę wydawać drukiem, jeżeli będzie mi się opłacać. Natomiast osobiście uważam, nie mówię, że druk jest zły, jest dobry, ale jego obecnie trudniej sprzedać, jest bardziej kosztowny i najważniejsze jest, jak książka jest napisana, żeby jak najbardziej angażowała odbiorcę, bo może być to najlepszy papier, ale jeżeli opowieść jest nudna, to ten papier nic nie zdziała. A jeżeli opowieść jest ciekawa, to nawet jeżeli jest w wersji elektronicznej, i tak odbiorcę wchłonie. To tyle ode mnie, możecie się wypowiadać. Ja pozdrawiam Szymona bardzo serdecznie, mam nadzieję, że tym filmikiem go jakoś, nie wiem, nie ubodłem czy coś. I widzimy się w następnym materiale, w którym chcę omówić po prostu audiobooki, również z mojej takiej subiektywnej perspektywy, tak? Jako wydawcy, jako autora i jako też sprzedawcy czy recenzenta. Czołem, hej!